19 listopada wspominamy świętą Mechtyldę z Hackeborn. Średniowiecze, a zwłaszcza XIII wiek, wciąż odkrywa przed nami swoje tajemnice. Papież Benedykt XVI wielokrotnie podkreślał, że był to czas niezwykłych kobiet. Aż cztery z nich, z tego trzy uznane za święte, żyły jednocześnie w cysterskim klasztorze w Helfcie w środkowych Niemczech. Jedna z nich uzyskała tytuł i przydomek Wielkiej, co nie zdarzyło się później przez kolejne 800 lat. Z kolei jedną z nich była Mechtylda z Hackeborn, która urodziła się w 1241 lub 42 roku na zamku w pobliżu Halberstadt, w szlacheckiej rodzinie spokrewnionej z cesarskim rodem Hohenstaufów. Jej starsza siostra Gertruda z Hackeborn we wczesnej młodości wstąpiła do klasztoru w Rodersdorf. Kiedy Mechtylda miała 7 lat, matka, jadąc z wizytą do starszej córki, zabrała ją ze sobą. Dziewczynce tak się spodobało życie klasztorne, że za zgodą matki i ksieni została tam i rozpoczęła naukę w klasztornej szkole, która słynęła z bardzo wysokiego poziomu. Po kilku latach, osiągnąwszy odpowiedni wiek, Mechtylda wstąpiła do klasztoru. Było to prawdopodobnie w roku 1258. W tym samym roku jej siostra Gertruda, opatka, nazywana tak dla odróżnienia od świętej Gertrudy Wielkiej, piastująca urząd ksieni w latach 1251-92, przeniosła klasztor do Helfty pod Eisleben, późniejszego miasta Lutra, jak się okazało. Być może fundacja powstała dzięki rodzinie obu sióstr w okolicach ich rodowego zamku. Niech dobry Pan Bóg obdarza Ciebie wszystkim, co Tobie jest potrzebne do życia i szczęścia, a Ciebie, święta Mechtyldo, proszę, wstawiaj się za nami. Proszę zasubskrybuj ten kanał i prześlij film dalej, aby inni też mogli go zobaczyć.